Miniony rok był dla nas wszystkich bardzo trudny. Pandemia wymusiła zmiany w funkcjonowaniu przedsiębiorstw, urzędów, instytucji. Mimo tej wyjątkowej sytuacji gmina poradziła sobie w tym trudnym czasie. Zgodnie z przyjętą strategią rozwoju gminy, priorytetem inwestycyjnym było bezpieczeństwo mieszkańców i wydatki na infrastrukturę drogową. dwudziestego ósmego sierpnia odbyła się uroczystość otwarcia przebudowanej drogi gminnej Dół-Ławice. Niespełna miesiąc później odbyło się uroczyste otwarcie ulicy Księżycowej w Nowej Wsi. Oprócz dużych inwestycji zostały zrealizowane mniejsze zadania. Przebudowane zostały drogi we Frednowach, Szymbarku, Gulbiu, Mózgowie, Stanowie, Wikielcu, Radomku oraz w Dziarnówku. Dodatkowo przebudowana została również droga gminna w Najdykach oraz naprawiono drogi gminne w Lasecznie Małym, Gałdowie oraz w Gulbiu. W miejscowości Ząbrowo powstała kładka dla pieszych na rzece Osa. Dzięki wzorowej współpracy gminy z powiatem iławskim przebudowana została droga powiatowa Montyki-Gromoty oraz droga powiatowa Ząbrowo-Gałdowo. Pozostały odcinek drogi o długości prawie trzech kilometrów został kompleksowo wyremontowany. W ramach poprawy bezpieczeństwa mieszkańców gminy w ubiegłym roku powstały nowe chodniki i place utwardzane. Bardzo ważną rolę w polityce rozwojowej gminy zajmuje bezpieczeństwo i ochrona przeciwpożarowa. We Franciszkowie została oddana do użytku nowa remiza strażacka. W Ząbrowie wykonano pierwszy etap budowy remizy O S P. Inwestycja będzie kontynuowana w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Świetlice wiejskie są bardzo ważne dla mieszkańców małych miejscowości. W roku ubiegłym wyremontowane zostały świetlice w Rudzienicach i Lasecznie, ponadto zakupiono sprzęt muzyczny oraz oświetleniowy. W Nowej Wsi powstała Galeria Sztuki Ludowej imienia Józefa Kuleszy. Projekt zakładał budowę drewnianego płotu, palisady, studni, stojaka rowerowego, domku dla owadów oraz ławostołu. Zrealizowano kolejne projekty adresowane do coraz liczniejszej grupy turystów rowerowych. W Jezierzycach powstało nowe miejsce rekreacyjne. We Franciszkowie powstała wiata rekreacyjno-rowerowa.
W Karasiu w popularnym Grodzisku została zbudowana wiata rekreacyjna. Gmina Iława konsekwentnie pozyskuje środki zewnętrzne na realizację inwestycji proekologicznych. Na terenie ekologicznej przystani żeglarskiej w Siemianach została zainstalowana elektrownia fotowoltaiczna. Gminna spółka komunalna pozyskała dotację na wykonanie instalacji fotowoltaicznych na stacjach uzdatniania wody. Powstało prawie sto nowoczesnych punktów oświetleniowych L E D. Inwestycja zwiększy bezpieczeństwo mieszkańców i użytkowników dróg. Bardzo ważnym priorytetem rozwojowym gminy jest oświata. W ubiegłym roku została podpisana umowa na przebudowę i remont szkoły podstawowej w Lasecznie. Od ponad dwudziestu lat gmina konsekwentnie realizuje inwestycje w zakresie poprawy gospodarki wodno-ściekowej. Gmina pozyskała dotacje na budowę kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej. Realizowane były również inwestycje finansowane z Funduszu Sołeckiego. W roku ubiegłym było ich ponad osiemdziesiąt. Gmina Iława poprawia infrastrukturę umożliwiającą rozwój sportu. W ramach projektu wyremontowano boisko przy szkole podstawowej w Rudzienicach. W Wikielcu trwa obecnie modernizacja stadionu. Dzięki temu przedsięwzięciu diametralnie poprawią się warunki sportowo-organizacyjne klubu. Podobnie jak w latach ubiegłych, nieprzerwanie od dwa tysiące siedemnastego roku wręczane były wyprawki dla malucha. Pomysłodawcą projektu był wójt Krzysztof Harmaciński. Na terenie gminy działają kluby seniora w Nowej Wsi, Lasecznie i Ławicach, gdzie funkcjonuje również Klub Integracji Społecznej. W dwa tysiące dwudziestym roku Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej zrealizował projekt unijny Kurs na Aktywność. W ramach działalności Klubu Integracji Społecznej w roku ubiegłym zostały zorganizowane ferie zimowe dla dzieci, warsztaty psychologiczne, konsultacje psychologiczne, zajęcia wyrównawcze i z doradztwa zawodowego w szkołach. Aby pomóc najbardziej potrzebującym uczniom, gmina zakupiła laptopy z oprogramowaniem i przekazała je do szkół gminnych. W gminie Iława od siedemnastu lat są przyznawane stypendia naukowe. Także w dwa tysiące dwudziestym roku najlepsi uczniowie otrzymali stypendia. W szkole podstawowej numer jeden w Iławie odbył się ogólnopolski turniej wiedzy pożarniczej. W turnieju udział wzięło czterdziestu pięciu uczestników z terenu gminy i miasta Iława. Wszystkie pary, które obchodziły jubileusz pięćdziesięciolecia pożycia małżeńskiego, otrzymały medale za długoletnie pożycie małżeńskie od prezydenta R P, listy gratulacyjne od wojewody warmińsko-mazurskiego oraz wójta gminy.
We wrześniu w Nowej Wsi odbyła się uroczystość wręczenia odznak honorowych zasłużony dla rolnictwa, przyznanych na wniosek wójta gminy przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Odznaczenia wręczali obecny na uroczystości wojewoda warmińsko-mazurski oraz wójt gminy Iława. Odznakę honorową zasłużony dla województwa warmińsko-mazurskiego otrzymał Henryk Plis. Odznaczenie wręczyła przewodnicząca Sejmiku Województwa Bernadeta Hordejuk. Bardzo wysoką frekwencję odnotowano podczas gminnego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Wikielcu, podczas którego udało się zebrać prawie czterdzieści pięć tysięcy złotych. Z okazji walentynek Gminny Ośrodek Kultury w Lasecznie zorganizował koncert, w którym wystąpił artysta Krzysztof Malinowski oraz zespół Grasz Band. W Szkole Podstawowej w Gałdowie odbyły się przesłuchania do ogólnopolskiego konkursu dla szkół podstawowych do hymnu. Wśród licznych wydarzeń kulturalnych warto wymienić koncert okolicznościowy w Gminnym Ośrodku Kultury. Spotkanie słowno-muzyczne zorganizowane przez Gminną Bibliotekę Publiczną z okazji Dnia Kobiet w Ławicach. W Urzędzie Gminy odbyło się spotkanie z przewodniczącymi kół gospodyń wiejskich z okazji Święta Kobiet. Wójt złożył przewodniczącym serdeczne życzenia. ósmego maja obchodziliśmy Narodowy Dzień Zwycięstwa. Ze względu na stan epidemii obchody miały skromniejszy charakter. W sierpniu w Siemiańskim Amfiteatrze odbyła się Stachuriada. Wydarzenie rozpoczęło się występem zespołu Grasz Band. Następnie wystąpił Czerwony Tulipan, który obchodził jubileusz trzydziestopięciolecia działalności artystycznej. Z tej okazji wójt Krzysztof Harmaciński wręczył zespołowi okolicznościową statuetkę. W skansenie Pomezania w Kałdunach odbyła się biesiada historyczna pod patronatem wójta gminy Iława. pierwszego września obchodziliśmy osiemdziesiątą pierwszą rocznicę wybuchu drugiej wojny światowej. Na uroczystości pojawiły się delegacje władz samorządowych oraz środowisk kombatanckich. Z okazji Narodowego Święta Niepodległości przedstawiciele samorządów, kombatantów i harcerze złożyli wiązanki kwiatów pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza i pod ratuszem. Tegoroczne narodowe czytanie Balladyny Juliusza Słowackiego odbyło się we wszystkich bibliotekach gminy Iława.
We wrześniu odbyło się wydarzenie artystyczne, które łączyło w sobie wernisaż malarski i koncert. Ograniczenia spowodowane pandemią wymusiły również zmiany w pracy Gminnego Ośrodka Kultury, który przeniósł część swojej działalności do sieci. Wśród licznych działań ośrodka warto wyróżnić cykl wywiadów Pasja nie zna wieku, dziewiąty Rejonowy Festiwal Pieśni i Piosenki Polskiej oraz zrealizowany film Niepodległość. W minionym roku odbyło się wiele imprez sportowych. W Wikielcu odbyła się druga edycja nocnego turnieju piłki siatkowej o Puchar Wójta Gminy Iława. Światowy The Salamander Ranking docenił wyścig nad Jeziorakiem. Impreza znalazła się na piątym miejscu rankingu. W Wikielcu zostały rozegrane halowe turnieje piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Iława, dziewcząt i chłopców oraz seniorów. Odbyła się już druga edycja biegu przełajowego Zasuwaj. W Wikielcu odbył się ogólnopolski turniej tańca sportowego. Zostały podpisane umowy dotyczące dofinansowania rozwoju gminnego sportu. Gmina przeznaczyła na ten cel ponad trzysta tysięcy złotych. Spektakularnym sukcesem zakończył się udział G K S-u Wikielec w rozgrywkach czwartej ligi. W tym sezonie Wikielec wygrał wszystkie swoje mecze, awansując tym samym do trzeciej ligi. Odbyła się trzecia fiesta balonowa pod honorowym patronatem wójta gminy Iława. W tej edycji zawodów wzięło udział aż dwanaście załóg z całej Polski. Przez trzy dni na Jezioraku odbywały się regaty służb więziennych. Wydarzenie honorowym patronatem objął wójt gminy Iława. We wrześniu w urzędzie gminy pojawił się mieszkaniec Rudzienic. Okazało się, że ten skromny młody człowiek osiąga niebywałe sukcesy na sportowej arenie w kraju i za granicą w trójboju siłowym. Szymon Tarwacki reprezentował gminę na wielu lokalnych zawodach, w których zdobywał same najwyższe miejsca. W remizie O S P Laseczno odbyło się szkolenie z zakresu udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. W związku z wprowadzonym obowiązkiem zasłaniania ust i nosa gmina przekazała swoim mieszkańcom maseczki zakupione oraz pozyskane w ramach charytatywnej akcji Maseczki dla Polski. Po raz szesnasty odbył się rajd papieski z okazji setnej rocznicy urodzin Jana Pawła drugiego i czterdziestej drugiej rocznicy wyboru kardynała Karola Wojtyły na Stolicę Apostolską.
W minionym roku gmina Iława otrzymała wiele nagród i wyróżnień. Najważniejsze z nich to wyróżnienie marszałka województwa dla wójta gminy za rozwój sportu, lider dostępności danych przestrzennych Inspire dwa tysiące dziewiętnaście, pierwsze miejsce w województwie w rankingu samorządów Rzeczpospolitej, V I P Samorządowiec roku dwa tysiące dwudziestego, Samorządowy Lider Edukacji oraz trzy pierwsze miejsca i wyróżnienie w konkursie Perły Samorządu.